Obudziłem się rano, zaparzyłem kawę jak zawsze. Zanim jeszcze córka zdążyła zejść po śniadanie, zerknąłem na telefon. I wtedy zobaczyłem to, czego nikt nie chce widzieć. Ogień, dym, policja z armatkami wodnymi. Dzieci zakrywające uszy, a wszystko nie w jakimś odległym kraju, tylko w Europie. W UK, dokładnie w Ballymenie, w północnej Irlandii, czyli rzut beretem stąd. I wtedy przyszła myśl, czy ja, zwykły emigrant siedzący z rodziną w Irlandii, naprawdę jestem bezpieczny? W Ballymenie płonęły samochody, płonęły domy, płonęły osiedla, w których mieszkają emigranci. Ludzie tacy jak ja, jak ty. Tacy, którzy kiedyś przylecieli z jedną walizką i nadzieją, że gdzieś w tej Europie będzie lepiej. A tam zamiast lepiej wojna uliczna. Policja mówi, że wszystko zaczęło się od domniemanej napaści. Ktoś coś powiedział w internecie. Zaczęły się plotki, potem protest. Ale ten protest bardzo szybko zamienił się w zamieszki. W ruch poszły butelki z benzyną, kamienie, metalowe pręty. W Ballymenie przez 4 dni nie dało się normalnie żyć. Rodziny ewakuowane. Dzieci w piżamach wnoszone przez strażaków. I ani słowa o polskich mediach. Widzisz, dlatego ja robię ten film, bo to wszystko dzieje się obok nas. Tuż za miedzą, nie na innym kontynencie, nie w jakimś serialu na Netflixie, tylko obok. I nie chodzi tu o to, żeby siać panikę. Chodzi o to, żeby się obudzić. Bo jeśli sąsiad cię nie ostrzeże, że dach przecieka, to może za chwilę zalać i ciebie, prawda? Wiem, że wiele osób pomyśli, a co mnie o to obchodzi? Co mnie obchodzi UK? Ja jestem w Irlandii. No właśnie, też jestem w Irlandii. Dokładnie 18 lat. I wiesz co? Ja pamiętam, jak było w 2008 roku. Wtedy też myśleliśmy, że jesteśmy bezpieczni. Że jako Polacy mamy swoją pozycję. Aż przyszedł kryzys, a z kryzysem strach. A ze strachem kozły ofiarne. Kto stracił pracę pierwszy? Kto był do odstrzału? Kto był tańszy? Emigrant. Teraz historia się nie powtarza. Ona się rymuje. Mamy nowy kryzys, inflacja, ceny rosną szybciej niż pensje. Ludzie są zmęczeni i znowu zaczynają szukać winnych. I znowu padają nazwiska. Kowalski, Iwanow, Mohamed. To nie są przypadki. W tym roku w Irlandii, nie w UK, tylko tutaj, mieliśmy już kilka podpaleń. Bloki socjalne, ośrodki pomocy. Najpierw jeden, potem drugi. W Limerick, w Dublinie, w Mullingar. Media to opisują jako incydenty, ale ludzie, którzy tam mieszkają, nie czują się jak po incydencie, czują się jak po zamachu.
Ja też się zastanawiam, co by było, gdyby to był mój blok. Gdyby ktoś rzucił butelką z benzyną w moje okno. Gdyby córka musiała uciekać w środku nocy przez balkon. Pamiętam, jak kiedyś znajomy z UK powiedział: zawsze miej dokumenty przy sobie i coś do ubrania w plecaku. Nigdy nie wiesz, co się może zdarzyć. Wtedy się uśmiałem, no teraz chyba nie do końca. Bo jako emigrant nie masz tej samej ochrony. Policja może przyjechać, ale nie zawsze cię zrozumie. Sąsiad może zauważyć dym, ale może też odwrócić wzrok. Władze będą coś mówić o społecznej integracji, ale ty i tak wiesz, że jesteś tu gościem, prawda? Nawet jeśli mieszkasz 10 czy 20 lat, nawet jeśli płacisz podatki, nawet jeśli twoje dziecko urodziło się tutaj. I to jest sedno, bo to nie jest już pytanie, czy warto wyjechać z Polski. To jest pytanie, czy warto tu zostać. W kraju, w którym może się odwrócić od ciebie z dnia na dzień. Nie wiem, jak odpowiedzieć. Każdy ma inną sytuację. Ktoś ma kredyt, ktoś ma dzieci w szkole, ktoś ma chorą matkę w Polsce. Ale wiem jedno. Nie wolno nam udawać, że nic się nie dzieje. Musimy o tym mówić. Musimy się przygotowywać. Nie chodzi o sianie paniki, ale o zdrowy rozsądek. Bo nie jesteśmy już młodymi chłopakami z plecakiem i CV. Jesteśmy ojcami, matkami, partnerami. Odpowiadamy za kogoś więcej niż siebie. Więc co możemy zrobić? Po pierwsze, rozmawiać z sąsiadami. Pokazać twarz. Nie być tylko tym z piwnicy, co nie mówi po angielsku. Po drugie, znać swoje prawa. Wiedzieć, co robić, gdy coś się dzieje. Gdzie dzwonić, jak się bronić. Po trzecie, nie żyć w bańce. Nie myśleć, że nas to nie dotyczy. Mieszkam na wsi, a tam wszystko spokojnie. Bo kiedy zaczyna się palić, nie pyta, czy jesteś w mieście, czy z prowincji. Wiem, że niektórych może ten film wkurzyć, bo może lepiej byłoby wrzucić coś pozytywnego. O tym, ile kosztuje chleb, albo co mnie zaskoczyło po przyjeździe. Ale prawda jest taka, że życie emigranta to nie tylko śmieszne anegdoty i porównania zarobków. To też strach, niepokój, nocne przewracanie się z boku na bok. I musimy o tym mówić, póki jeszcze możemy. Dlatego pytam was, czy czujecie się bezpiecznie tam, gdzie mieszkacie? Czy zauważyliście coś niepokojącego? Czy wasi sąsiedzi, znajomi, współpracownicy są otwarci? Czy coś się zmieniło? Zostawcie komentarz, podzielcie się historią, bo to, co dziś dzieje się w Ballymenie, może jutro wydarzyć się w Cork, albo w Poznaniu, albo u ciebie na ulicy.
Jeśli będziemy razem, może uda się wcześniej zauważyć ten dym i nie pozwolić, by ogień doszedł do naszych drzwi. A jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów o emigracji, bez lukru, bez ściemy, kliknij tutaj. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!